Bzykajmy się, bzykajmy się, bzykajmy się.
Z przyjemnością, z przyjemnością.
Bzykajmy się.
Ach, ci w dupę, stary.
Dupsko boli, dupsko boli, dupsko boli.
Bzykajmy się.
Wciągaj ścieżkę, wciągaj ścieżkę. Spójrz na te lale przy barze.
Napijesz się ze mną krwawej Mary?
Długo, długo nie.
Wciągaj ścieżkę.
Napijesz, napijesz.
Halo.
Mama dzwoni.
Halo. Halo, halo. Ja tu na deszcz, ja tu na deszcz, ja tu na deszczu, wilki jakieś, ki jakieś, ki jakieś. Halo. Ach, ci w dupę, stary.
Z przyjemnością.
Gdzie ty się szlaja, się szlaja, się szlaja, się szlaja?
Ty świnio! Ty świnio! Tato! Ty świnio! Ty świnio! Ty świnio!
Dobra, dobra, zaraz będę.
Będę, będę, będę. A ja, a ja, a ja, a ja. Będę. Będę brał cię. Bał cię.
Dupsko boli, dupsko boli. Dupsko boli.
Co tu się dzieje?
Wciągaj ścieżkę.
Mała, chodź z nami.
Tak, ogierze, będę, będę, będę.
Mać, mać, job twoja mać, mać, mać.
To jest po krzakach, to jest po krzakach. To będzie moment. Nikt nie będzie nam tutaj stał po krzakach.
Patrz, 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 patrz. Mać, mać. Patrzcie, nasza piwka! Nasza piwka, nasza piwka, nasza piwka. Patrzcie.
Tak ogierze, będę. Tak ogierze, będę.
Tato, ty świnio, ty świnio, ty świnio!
A koleżanka co je? Co Jehowa? Co Jehowa?
Boję się kłucia, boję się kłucia. Dupsko boli.
Co Jehowa?
A ja?
Bzykajmy się, bzykajmy się.
Piwka, piwka. Patrzcie, nasza piwka!
Ty świnio, ty świnio!
Drzwi, drzwi, drzwi. Mać, mać. Piwka, piwka.
To będzie moment. Nikt nie będzie nam tutaj stał po krzakach.